Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Ciekawostnika z serii Ale Historia. No, dawno nie było historii, co nie? Więc trzeba do tego tematu wrócić. Było kilka też pytań od Was, moi drodzy słuchacze, o to, żeby wrócić na przykład do starożytnej Grecji. To też dzisiaj uczynimy. Może zaczniemy od tematu takiego bardzo sportowego, a właściwie od igrzysk. I chodzi o igrzyska panheleńskie, które zaczęły się kiedyś jako wielkie święto ku czci najwyższego boga Zeusa i organizowano je w czterech greckich miastach-państwach. Najlepsze odbywały się co 4 lata w mieście Olimpia między 776 rokiem przed naszą erą a 393 rokiem naszej ery. Od nazwy miasta określono je igrzyskami, jak się domyślacie, igrzyskami olimpijskimi. Dokładnie. I w 1896 roku zaczęto je ponownie organizować, no i tym razem w bardziej nowoczesnym wydaniu i na całym świecie. Olimpia była świętym miastem z licznymi świątyniami. Stał tam m.in. posąg Zeusa mierzący aż 12 metrów wysokości. I pod czujnym okiem tego najwyższego boga mężczyźni walczyli ze sobą na arenie sportowej na golasa, moi drodzy, tak, bez ubrań. Na początku były to wyścigi biegaczy, potem doszły do tego takie dyscypliny jak boks, zapasy, pankration, czyli takie połączenie boksu i zapasów, wyścigi konne, też wyścigi zaprzęgów oraz pentatlon, czyli taki pięciobój. I obejmował on zapasy, biegi, skok w dal, rzut oszczepem i rzut dyskiem. No i moi drodzy, już w 350 roku przed naszą erą znajdowała się w Olimpii wielka, taka ogromna arena z kamiennymi trybunami i mogła ona pomieścić aż 45 tysięcy ludzi. Żeby wejść do tej areny, atleci musieli pokonać taki długi korytarz pod miejscami siedzącymi i było to tak spektakularne, że wydawało się, że nagle oni w ogóle tak jakby spod ziemi pojawiają się na arenie właściwie to znikąd. Zwycięzcy dostawali wieniec z liści oliwnych, a bardzo dobrzy sportowcy mogli liczyć na wieczną sławę. No, można powiedzieć, że byli takimi ówczesnymi influencerami zdrowego stylu życia. Co jeszcze? No, w Olimpii na przykład znajdowała się, tak jak mówiłem, świątynia Zeusa z takim dużym ołtarzem. I tuż przed rozpoczęciem igrzysk na tym ołtarzu zabijano 100 wołów, które następnie Podpalano świętym ogniem bogini Hestii, który potem płonął cały czas przez całe igrzyska. W czasie igrzysk, a także miesięcy poprzedzających je i następujących po nich, miasta państwa nie mogły prowadzić ze sobą wojen. Służyło to ochronie atletów zarówno podczas zawodów, jak i też w czasie podróży na nie i powrotu do domu. Nazwano ten czas pokojem olimpijskim i istnieje on nadal, choć nie jest już tak ściśle przestrzegany jak w starożytnej Grecji. Do dzisiaj w sumie zostało takie określenie, że jest olimpiada, czyli nie same jakby, wiecie, igrzyska i zawody, tylko olimpiada, czyli czas między igrzyskami. A jak wyglądała kwestia igrzysk, jeżeli chodzi o dyscypliny, w których mogły brać udział kobiety? No niestety kobietom w żadnym wypadku nie wolno było uczestniczyć w igrzyskach olimpijskich. No mało tego, nie mogły nawet pójść kibicować swoim mężom. Mogły ewentualnie wziąć udział w niektórych dyscyplinach igrzysk nemejskich i pytyjskich. Z kolei heraje, czyli igrzyska herajskie, były przeznaczone wyłącznie i tylko dla kobiet. No i w przeciwieństwie do mężczyzn, panie nie zdejmowały ubrań w czasie zawodów. Także wiecie, mogły być ubrane. Więc teraz, jeżeli będziecie oglądać w telewizji jakieś zawody sportowe, rzut oszczepem czy bieg, to wyobraźcie sobie, że ponad 2000 lat temu Grecy na golasa biegali i rzucali tymi oszczepami. I to nie my żeśmy wymyślili te wszystkie dyscypliny sportowe, ale w części zrobili to dużo, dużo wcześniej Grecy. Więc można powiedzieć, że starożytni Grecy są obecni cały czas w naszej telewizji, mimo tego, że już dawno nie ten. No właśnie, tak jest. No nieważne. Teraz może przejdźmy do innej kwestii związanej na przykład ze szkołą, bo w sumie starożytni Grecy cały czas są obecni na naszych lekcjach, bo Grecy, wiecie, no mieli słabość do matematyki i fizyki. Być może się już uczyliście na przykład na lekcji twierdzeń Pitagorasa, albo na przykład nauczyciel próbował wam wytłumaczyć, co to jest prawo Archimedesa, a jakieś mądre głowy wśród was być może wiedzą, o co chodzi z sitem Eratostenesa, czyli takim prostym sposobie znajdowania liczb pierwszych. Nie wiecie, co to są liczby pierwsze? A może wiecie? No, jeżeli nie wiecie, to się dowiedzcie. <laughs> Tyle ode mnie. Okej. Sami starożytni Grecy czerpali wiedzę od Egipcjan na przykład, albo Babilończyków i potem kontynuowali to, co poprzednicy już odkryli. I greckie teorie odegrały ważną rolę w rozwoju geometrii, teorii liczb, analizy matematycznej i matematyki stosowanej. A wiecie, że teorie starożytnych greckich matematyków zostały spisane przez arabskich i perskich uczonych? Dokładnie tak. I starannie je przechowywano i dopiero w średniowieczu pojawiły się ponownie w Europie. Więc jakby w sumie tak naprawdę to Grecy byli mega łebskimi ludźmi, bo no, bez tych wszystkich naszych kalkulatorów i komputerów potrafili takie rzeczy obliczyć, że się w głowie nie mieści. A jeżeli chodzi o szkołę.
Bo słowo szkoła tak naprawdę pochodzi z języka greckiego. Schole znaczy dosłownie czas wolny. Co to jest za przypadek, a właściwie jakby to powiedzieć paradoks, nie? Czas wolny i szkoła. No ale no trudno. No może to się wydawać dziwne, ale dla greckich dzieci naprawdę było to coś fajnego. No pójście do szkoły oznaczało, że nie muszą pracować w polu na przykład, tak? Albo nie wiem, zbierać oliwek. A w Atenach, no ale nawet też w większości innych miast państw, do szkoły chodzili tylko chłopcy. Jeśli dziewczynki umiały czytać i pisać, to nauczy się tego w domu od mamy na przykład, a chłopcy oprócz czytania i pisania mieli też lekcje muzyki, rysunku, matematyki, nauk ścisłych i polityki, o tak. Często musieli się uczyć też gry na jakimś instrumencie. Na lekcjach polityki dowiadywali się od nauczycieli, jak wygłaszać mowy, czyli jak tam, wiecie, przekonywać innych do swojej racji. A po szkole średniej chłopcy często szli do szkoły wojskowej, gdzie uczyli się, jak być dobrym żołnierzem. No i kończyli ją mając około na przykład mniej więcej 20 lat. A czy mówiłem wam już o Spartanach? Chyba nie. Ale dobra, no nieważne. W każdym razie Sparta miała dosyć restrykcyjne, jeżeli chodzi o wojskowość, podejście, bo tam szkołę na przykład zaczynali uczniowie w wieku 6-7 lat, czyli podobnie jak u nas, ale zaczynali nie od nauki pisania, liczenia i czytania, tylko od treningu wojskowego. I to był mega surowy trening, gdzie wchodziło w grę na przykład bicie się nawzajem. A czytanie, pisanie było mniej ważne. Uczono się tego na tyle, by można było zrozumieć wojskowe wiadomości, jakieś listy, wiecie, raporty. Jeśli chodzi o stołówkę, to nie uświadczylibyście jej w starożytnej Sparcie. Tam tak naprawdę dawano mało jedzenia tym wszystkim kadetom, tym uczniom i po prostu chłopcy, którzy chodzili do tej szkoły, musieli je kraść. Jeśli zostali na tym przyłapani, to dostawali niezłą porcję batów. I uwaga, dziewczynki w Sparcie mogły też chodzić do szkoły i musiały tak samo jak chłopcy uprawiać zapasy i posługiwać się bronią. Ciekawe, czy dzisiaj dziewczyny wolałyby jednak uczyć się w domu z mamą, czytać i zmywać naczynia, czy może wolałyby się nauczyć bić? No to już pytanie do was. Co by tu jeszcze o tej starożytnej Grecji? Co by tu jeszcze wam opowiedzieć? O wiem, może coś o jedzeniu, bo to w sumie temat, który chyba już w starożytnym Rzymie poruszaliśmy, ale Grecja też jest ciekawa, no bo wiecie, no, Grecy są znani ze zdrowej diety. Tam znajduje się dużo owoców, warzyw, oliwek, oliwy z oliwek, sera, ryb i niewiele mięsa. Właściwie starożytni Grecy jadali to samo praktycznie co teraz współcześni Grecy. No mniej więcej, no na przykład tak, na śniadanie starożytni Grecy podawali głównie owoce, jadali je z chlebem, który maczyli na przykład w winie. Na drugie śniadanie były zwykłe takie, wiecie, najzwyklejsze jak u nas teraz kanapki z serem.
Już sobie wyobrażam takiego Greka, który szedł do szkoły i wyciągał swoją kanapkę i mówił: ojej, no znowu z serem, mamo. No, to poza tymi kanapkami, poza tą kaszą, to jeszcze używano dużo oliwy z oliwek. A mięso podawano wyłącznie na takie specjalne okazje, wiecie, tam jakieś imprezy, urodziny i tak dalej. Wtedy wjeżdżało mięso pieczone i mama mówiła: zjedz mięso, zostaw, no może nie ziemniaki, bo nie znali, ale kaszę powiedzmy. No dobra, co jeszcze? No większość ludzi w Grecji też, tak jak w Rzymie, nie jadała w domu, tylko na ulicy, kupując jedzenie w straganach, bo mało kto miał w ogóle w domu kuchnię. Tylko najbogatsi mogli sobie pozwolić na taki luksus, a większość ludzi jadało na mieście w takich food truckach albo food straganach, tak jak dzisiaj możemy spotkać gdzieś na ulicy, nie wiem, budkę z jedzeniem, to w starożytnej Grecji było ich pełno i można było zjeść rozmaitości. Pamiętajcie, że do jedzenia nie używano sztućców, tylko po prostu sobie rękoma wydzielono takie malutkie kawałeczki i jedzono palcami. Poza tym starożytni Grecy nie lubili nadmiaru i uważali, że nieelegancko jest zbyt dużo jeść czy pić. No to w porównaniu do Greków, którzy robili mega duże imprezy, no to się kłóci, ale no, Grecy byli z tego znani, że nie lubili właśnie takiej przesadnej diety, mieli tą dietę skromną i mieli w tym trochę racji, bo do tej pory dieta śródziemnomorska jest wciąż jedną z najzdrowszych na świecie. No dobra, a może teraz trochę jeszcze coś o ubraniach, bo to też jest taki interesujący temat. Jak się ubierano w starożytnej Grecji? Jeżeli zaczniemy od dzieci, to w sumie można powiedzieć, że były sote, czyli na golasa biegały małe dzieciaczki, bo w greckim słońcu było całkiem przyjemnie, nie trzeba było się jakoś ubierać. Ale gdy, wiadomo, miało się już pewien wiek, wtedy zaczynano już nosić ubrania i no, szafa Greków i Greczynek wyglądała no, prawdopodobnie dość skromnie, bo tak, starsi chłopcy nosili taką krótką, sięgającą kolan tunikę, tak zwane chiton. Starsi mężczyźni wkładali dłuższą, przywiązywaną paskiem, a kiedy się robiło zimno, to na tą tunikę zakładali takie wierzchnie okrycie zwane himation. Latem była to taka cienka narzutka, no a zimą grubsza. Niewolnicy natomiast nosili jedynie taką przepaskę na biodrach, taki kawałek płótna przywiązywany w pasie, co wyglądało w sumie tak trochę jak pieluszka, jak taki pampersik. Mężczyźni chodzili najczęściej boso, zarówno w domu, jak i na zewnątrz. No niekiedy też noszono sandały, takie miękkie buty z paseczkami albo klapki, podobne trochę do japonek. A żołnierze mieli takie specjalne wysokie buty przeznaczone do jazdy konnej. Kobiety w sumie nosiły to samo co mężczyźni, tylko że ich tunika nazywała się peplos, a kiedy było zimno, to zakładały himation. I podobnie jak mężczyźni chodzili też na bosaka albo w sandałach, a pod ubraniem nosiły jeszcze taki strofion, to się tak nazywa, taki pasek, no coś na kształt, nie wiem, powiedzmy stanika. Mężczyźni chronili się przed słońcem takimi kapeluszami z szerokim rondem, a kobiety wiązały sobie taką chustkę.
A gdy wychodziły z domu, to zakładały oczywiście, wiadomo, no biżuterię, takie specjalne bransoletki, kolczyki, naszyjniki i też nacierały się kremami. Tylko te kremy niestety zawierały ołów, a jak wiadomo, no ołów nie jest super fajną substancją dla człowieka. No bo taki ołów jest trujący i no niby miał chronić przed opalenizną, ale swoją drogą to kobiety chyba płaciły zbyt wysoką cenę, żeby ładnie wyglądać. Nie sądzicie? No dobra, to chyba koniec na dzisiaj, bo już się rozgadałem. Mam nadzieję, że zaspokoiłem waszą ciekawość o starożytnej Grecji, ale to jeszcze oczywiście nie koniec, bo będziemy jeszcze tam o tej Grecji sobie jeszcze opowiadać. Ale dzisiaj już jestem zmęczony, idę sobie chyba się zdrzemnąć. Także papa, słodkich snów. A, jeszcze jedno, bym zapomniał. Pamiętajcie o tym, że możecie subskrybować nasze też podcasty na YouTubie, także tam też zaglądajcie. A i oczywiście chcemy bardzo, bardzo podziękować naszym patronom, których jest coraz więcej i cieszymy się, że poszerzacie grono patronów. Dzięki jeszcze raz za wsparcie, z głębi serduszka po prostu wam dziękujemy. Trzymajcie się, kochani, do usłyszenia, pa, pa, cześć. No właśnie, a jakby się Grecy pożegnali? Kalimera? Nie wiem, chyba, może. Dobra, piszcie w komentarzach, może wiecie, jak to by powiedzieli starożytni Grecy. Papatos, drodzy słuchaczos.